No, Inek, Inek. Witamy Państwa serdecznie. Jesteśmy na bazie numer jeden. Mamy dzisiaj do oczyszczania dwie osoby. czternaście cywilizacji przybyło przyglądać się uwalnianiu człowieka z, z chipów, z programu. I teraz czytam osoby. Pierwszy jest Zygmunt Edmund Oswald. Hasło Parchowo. Parchowo, dobrze przeczytałam. I druga osoba jest Mirosław Andrzej. Hasło Światło. Zapraszamy pierwszego. To jest Zygmunt Edmund Oswald. Drei Vornamen hat Simone. Z Y G
Z Y G M U N T mhm.
M U N T zweite E D M
E D M U N D mhm.
U N D zweite O S Wald.
O S W A L D. Okay. Das ist ein blau-grüner Planet.
Niebiesko-zielona planeta się ukazała.
Das sind zwei Zivilisationen.
Dwie cywilizacje zamieszkują tam.
Da ist positiv, negativ, neutral.
Wszystko tam jest pozytywne, negatywne, neutralne.
Von unserer Galaxis sind es neunzehn weiter.
dziewiętnaście galaktyk oddziela tą planetę od Drogi Mlecznej, już jest na stole kryształowym.
Hier der Kristalltisch fast die Hälfte geschwellt.
No, mocno zniszczona ochrona planetarna, o połowę już spłynęła z tej osoby, zaczynają od prawej strony głowy przegląd.
Auf der rechten Seite ist ein runder Chip.
Okrągły chip ściągnięty.
Der ist aktiv.
Aktywny.
Der hat wieder mit Stress und Problemen zu tun.
Stres i problemy stwarza ten program.
Dann schon ein quadratischer Chip da.
Kwadratowy chip ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Ein dreieckiger Chip, der ist aktiv.
Trójkąt ściągnięty. Jest aktywny.
Und das soll halt die Genetik wieder unterstützen.
Niszczy genetykę ten program.
Auf der anderen, äh, nee, da ist noch ein runder kleiner Chip.
Okrągły mały chip ściągnięty.
Der ist nicht aktiv. Auf der anderen Seite ist ein achteckiger Chip.
Nie jest aktywny. Po lewej stronie mózgu ośmiokątny chip ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Dann ist ein dreieckiger Chip.
Trójkąt ściągnięty.
Der schaltet sich immer wieder aus und an.
Program ruchomy ma.
Und das soll dann halt die Schmerzen verstärken.
I wzmacnia y, y, bóle cielesne ten program.
Dann ist noch so aussehend wie eine Flasche ein Chip. Der ist nicht aktiv.
Y, w kształcie buteleczki chip ściągnięty. Jest aktywny?
Nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Dann ist noch ein dreieckiger Chip da.
Trójkąt ściągnięty.
Der probiert sich gerade anzuschalten.
Zaczął się włączać ten program.
Und das soll dann halt äh, die Tiefschlafphase äh,
I zakłóca sen.
Dann ist noch ein kleiner runder Chip da, das war's dann.
Mały, okrągły chip ściągnięty, nieaktywny.
Zwischen der Ohren ist ein dreieckiger Chip, der ist nicht aktiv.
Trójkąt między uszami ściągnięty, nie jest aktywny.
Augen, in der linken Augenhöhle ist ein runder Chip,
E, okrągły chip z lewego oczodołu ściągnięty, nie jest aktywny.
der ist nicht aktiv. Ähm, auf dem Gaumen ist noch ein quadratischer Chip, der schaltet sich immer wieder aus und an und das soll halt das Immunsystem schwächen.
Kwadratowy chip z jamy ustnej wyciągnięty. Program ruchomy ma. Jak się włącza, osłabia system immunologiczny.
Zwischen der Wirbel, da ist ein kleiner quadratischer Chip, der ist nicht aktiv.
Mały kwadratowy chip z karku ściągnięty. Nie jest aktywny.
Schultern, da liegt wieder so eine Motte.
Ma na plecach rozłożonego stwora, ściągają, tak jak ćma.
Das soll halt die Muskulatur äh, verspannen.
I te y, toksyny zakwaszają mu całe mięśnie na plecach. Tam Rafael zajęty jest, oczyszcza.
Jetzt hat er so wieder so ein Handtuch hingelegt.
I zakłada chustę energetyczną do regeneracji.
Okay. Herz, äh, bis runter zu den Finger ist nichts.
Na rękach nie ma nic, są teraz na organach.
Herz, da ist noch ein kleiner runder Chip.
Mały, okrągły chip serca ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Lunge ist frei.
Na płucach nie ma nic.
Leber ist frei.
Na wątrobie nie ma nic.
Auf dem Magen liegt ein dreieckiger Chip.
Trójkąt z żołądka ściągnięty.
Der schaltet sich immer wieder aus und an.
Program ruchomy ma.
Und das soll dann halt so eine Art Heißhunger verursachen.
No i y, takie tworzy ataki głodu. E, apetytu, o. Nie głodu. Albo głodu.
Gedärme sind frei.
Na jelitach nie ma nic.
Nieren sind frei.
Na nerkach nie ma nic.
Blase, da liegt noch ein kleiner runder Chip.
Mały okrągły chip z e, pęcherza ściągnięty, nie jest aktywny.
Der ist nicht aktiv. Prostata, da ist auch ein kleiner ovaler Chip.
Mały owalny chip z prostaty ściągnięty, nie jest aktywny.
Der ist auch nicht aktiv. Hoden sind frei.
Jelita męskie, e, ja, jelita, organy męskie, e, nie ma nic.
Hüfte, auf der rechten Seite liegt ein dreieckiger Chip.
Trójkąt z prawego biodra ściągnięty.
Der probiert sich anzuschalten.
Program zaczął się włączać.
Und das soll halt dann die, auch die Hüftgelenke schwächen.
Niszczy stawy biodrowe obydwa ten program.
Okay. <clears throat> Oberschenkel sind frei.
Są na nogach.
Knie sind frei.
Do kolan nie ma nic.
Bis runter zu der Brust sind es auch.
Do stóp zjechali nie ma nic.
So, Raphael schaut nochmal drüber, nimmt dieses Handtuch weg.
Rafael ściąga teraz tą chustę energetyczną i robi przegląd dogłębny i jeszcze raz.
Er hat nichts mehr gefunden.
Pościągane wszystko.
Okay, jetzt gucken wir die Aura an.
I teraz aura jest sprawdzana.
Die Aura ist von innen mehr geschwächt wie von außen.
No, zniszczona od wewnątrz aura. Znaczy, że już te programy już w poprzednich życiach miał.
Jetzt ist sie wieder komplett die Aura.
Już aura jest zrobiona, złota energia stworzyła nową aurę i teraz ochrona planetarna obija tą istotę.
Jetzt kriegt er wieder seinen Planetenschutz. Er sitzt gerade auf dem Kristalltisch.
Usiadł sobie na stole kryształowym.
Er ist sehr aufgewühlt.
No, bardzo wzruszony jest.
Jesus beruhigt ihn gerade.
Emocje ma takie w sobie, jest bardzo jakby zaskoczony był, czuje to uwolnienie z tych programów. Jezus rozmawia z nim.
Jetzt wird er ruhiger gerade.
Uspokoił się.
Jetzt steht er auf, bedankt sich,
Wstał ze stołu i z ukłonem składa podziękowania u wszystkich, żegna się i już połączenie się z ciałem, zjazd portalem.
verabschiedet sich und Körper kommt und er ist wieder zurück.
Bardzo się cieszymy. Osoba następna uwolniona z programów. I teraz zapraszamy Mirosław Andrzej. Wszyscy gotowi? M I R O S L A W Zweite A N D
M I R O S L A W A N D R Z E J.
R Z E J.
Okay, das ist äh, verschiedene Rottöne dieser Planet.
Czerwona planeta się ukazała.
Ja, da ist eine Zivilisation, und da ist positiv, negativ, neutral.
Jedna cywilizacja zamieszkuje. Też tam wszystko jest pozytywne, negatywne, neutralne.
Von unserer Galaxis sind das neun weitere.
Dziewięć galaktyk oddziela tą planetę od Drogi Mlecznej.
Der Kristalltisch, der ist sogar ein bisschen mehr wie die Hälfte geschwächt.
Jest na stole kryształowym. No, więcej jak połowę ochrona, to już tam prawie na zeniku ta ochrona planetarna była. Ta reszta już spłynęła do stołu kryształowego i zaczynają przegląd od prawej strony mózgu.
Auf der rechten Seite ist ein dreieckiger Chip.
Trójkąt ściągnięty z, z prawej strony.
Der schaltet sich immer wieder aus und an.
Program ruchomy ma stres i problemy stwarza.
Der hat mit Stress und Problemen zu tun. Dann ist noch ein runder Chip da.
Okrągły chip ściągnięty.
Der soll die Genetikfehler unterstützen.
Genetykę niszczy ten program.
Dann ist nochmal ein quadratischer Chip da.
Kwadratowy chip ściągnięty.
Der ist auch aktiv.
Aktywny
Der soll halt Ängste verursachen.
i stwarza stany lękowe.
Dann ist nochmal ein ovaler Chip da.
Owalny chip ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Auf der anderen Seite ist ein quadratischer Chip.
Kwadratowy chip po lewej stronie mózgu ściągnięty.
Der probiert sich gerade anzuschalten.
Program już zaczął się włączyć
Und das soll halt dann aufs Gedächtnis Auswirkungen haben.
i wprowadzi w kierunku dymensji.
Dann ist noch ein dreieckiger Chip da.
Trójkąt ściągnięty
Das soll halt auch wieder die Schmerzen verstärken.
i bóle cielesne wzmacnia.
Dann ist noch ein runder Chip da, der ist nicht aktiv.
Okrągły chip ściągnięty. Nie jest aktywny.
Und noch ein quadratischer, der schaltet sich immer wieder aus und an.
Kwadratowy chip ściągnięty. Program ruchomy ma i zakłóca sen.
Und das soll dann Schlafstörungen verursachen. Ohren sind frei.
Na uszach nie ma nic.
Äh, um die Augen li- liegen auch zwei Tierchen.
Wężowate stwory dookoła oczu e, ściągane są.
Und die sollen halt einfach die Lider schwächen.
No i osłabiają te e, toksyny, całe otoczki, e, powierzchnię tamtych powiek, wszystkiego.
Ähm,
Rafael oczyścił, nałożył kompresy
noch auf der rechten Seite ist noch ein dreieckiger Chip, der auch noch.
i trójkąt z prawego oczodołu ściągnięty, aktywny.
Der ist auch aktiv und das soll halt einfach die Augen schwächen.
No i osłabia wzrok ten program.
Ja, gut. Der Mund ist frei.
Jama ustna, nie ma nic.
Der Nacken zwischen den Wirbel liegt noch ein runder Chip.
Okrągły czyp z karku ściągnięty.
Der ist auch, der probiert sich auch gerade anzuschalten.
Też program zaczął się włączać i ma e, działanie na aparat ruchowy.
Es soll die Bewegung
Osłabia aparat ruchowy.
Auf der rechten Schulter ist ein quadratischer Chip.
Kwadratowy czyp z prawego ramienia ściągnięty.
Und es soll halt Schulter-Nackenbereich verspannen.
No i zakwasza e, muskulaturę na plecach.
Gut, jetzt hat er wieder ein Handtuch draufgelegt.
I Rafael tam założył mocno zniszczone ma muskuły, założył e, chustę energetyczną.
Jetzt bis vor zu den Finger. Auf der linken Handoberfläche liegt noch ein runder Chip.
Okrągły czyp z e, lewej dłoni ściągnięty.
Der probiert sich gerade anzuschalten.
Program też zaczął się włączać i stwarza e, nieporozumienia międzyludzkie ten program.
Herz, da ist ein kleiner dreieckiger Chip.
Są teraz na sercu. Trójkąt serca ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Lunge ist frei.
Na płucach nie ma nic.
Leber, das ist noch ein runder Chip.
Okrągły czyp z wątroby ściągnięty.
Der ist auch aktiv.
Jest aktywny.
Der soll halt dann die Tätigkeit der Leber einschränken.
I, o, i e, zakłóca pracę wątroby.
Im Magen drin, da ist ein runder Chip.
Okrągły czyp z wewnątrz żołądka ściągnięty.
Der ist auch aktiv.
Aktywny.
Und das soll halt einfach äh, verursachen, dass äh, der, die Arbeit nicht macht.
No i zakłóca pracę żołądka.
Gedärme sind frei.
Na jelitach nie ma nic.
Nieren sind frei.
Na nerkach nie ma nic.
Blase, auf der Blase liegt ein dreieckiger Chip.
Trójkąt z pęcherza ściągnięty.
Der ist auch aktiv. Und das soll halt die Blasentätigkeit einschränken.
Aktywny. I e, prac, zakłócano pracę pęcherza. E, także
Prostata, da ist noch ein runder Chip.
okrągły czyp z prostaty ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Hoden ist frei.
Organy męskie nie ma nic.
Hüfte ist frei.
Na biodrach nie ma nic.
Auf dem Oberschenkel auf der rechten Seite liegt ein runder Chip.
Okrągły czyp z prawego uda ściągnięty.
Der probiert sich gerade anzuschalten.
Program już włączony.
Und das soll halt dann den Blutkreislauf schwächen.
I ma wpływ na układ krwionośny, zakłóca przepływ krwi.
Knie sind frei.
Na kolanach nie ma nic.
Bis runter zu den Fußzehen. Auf der linken Seite ist ein runder Chip.
E, okrągły czyp z lewej stopy ściągnięty.
Der ist auch aktiv und das soll halt, ähm,
Jest aktywny. Stwarza boleści stóp ten program.
gut, äh, Raphael schaut nochmal drüber, nimmt diese Pads weg, das Handtuch weg.
Poczypowany, biedny. I Rafael ściąga y, te kompresy, tą chustę energetyczną. I teraz przegląd dogłębny. I jeszcze raz.
Er hat nichts mehr gefunden.
Mówi, że pościągane wszystko, nie ma nic.
So, dann gucken wir die Aura an.
I teraz jest aura sprawdzana.
Also die Aura, die ist sehr, sehr dünn, also kaum noch vorhanden.
Już prawie na zaniku aura. Złota energia odbudowuje, odnawia całkowicie całą aurę.
Er hat jetzt aufgefüllt.
Ale mi się przykro zrobiło. Ja tak odbieram bardzo mocno te istoty.
Okay, jetzt ist sie komplett, die Aura.
Już aura jest skompletowana.
Jetzt kriegt er wieder seinen Planetenschutz.
To jest, to jest zabezpieczenie. Aura jest zabezpieczenie dla każdego, żeby bezpiecznie odszedł z ciała. To jest zawsze, dlatego ta aura jest. I już ochrona planetarna owinęła tą istotę. Zobaczymy teraz bez tych programów tą rzeczywistość tej istoty.
Er sitzt gerade da, er, er weint einfach, ist aber wirklich ja, innerlich auch total ja, aufgewühlt.
Siedzi na stole. Płacze. Po prostu płacze. Musiał strasznie dużo cierpień przejść. E, ta istota w poprzednich życiach też.
Jesus beruhigt ihn.
I Jezus go tam przytulił i go uspokaja.
Er weint zwar weiter, aber er ist ruhig innerlich.
I on płacze dalej, ale y, robi się spokojniejszy.
Ja, jetzt kommt er auf uns zu, bedankt sich.
Zszedł ze stołu i u każdego z osobna składa wielkie podziękowania za uwolnienie z programu.
Jetzt hat er aufgehört zu weinen.
I już przestał płakać.
Jetzt verabschiedet er sich und die Kopie kommt und alles wieder zurück.
Zrobił się spokojny i taki, taki jest wzruszony bardzo. I już się pożegnał. Kopia odebrała. Połączył się z ciałem, kochani. Zostańcie. No niektóre są takie emocjonalne. No odbieram tak tę te, te energię. Dobrze, kochani. Zostańcie zdrowi. Namaste. Okay.